Opowieści rabina Nachmana z Bracławia. Wybrał i opracował Henryk Halkowski.
Historia o koniu i pompie. Był kiedyś człowiek, który nie chciał wierzyć w to, co wszyscy uznają za prawdę. A więc, że z królestwa zła przybywają na ziemię chochliki, małe demony, które zwodzą ludzi na manowce. Pewnej nocy taki chochlik przybył do niego do domu i poprosił, by wyszedł z nim na ulicę. Kiedy wyszli, chochlik pokazał mu pięknego konia i zapytał, czy nie chciałby go kupić. Człowiek stwierdził, że jest to naprawdę bardzo piękne zwierzę. Powiedział więc: chętnie kupię tego konia, ile chcesz za niego? 4 ruble, powiedział chochlik. Człowiek uznał, że koń wart jest co najmniej 8 rubli, kupił konia za 4 ruble i uznał, że zrobił bardzo dobry interes. Na drugi dzień nowy właściciel zaprowadził konia na targ. Ludzie zaczęli gromadzić się wokół niego, proponując mu bardzo dobrą zapłatę za konia, gdyż ten był naprawdę wspaniałym zwierzęciem. On jednak pomyślał sobie, skoro proponują mi za konia tak dużo pieniędzy, to na pewno wart on jest jeszcze 2 razy więcej. Nie zdecydował się więc na sprzedaż i postanowił szukać kogoś, kto zapłaci mu za konia jeszcze lepiej. Zaczął więc wędrować z koniem od targu do targu. I wciąż oferowano mu za niego coraz to wyższą cenę. On jednak za każdym razem myślał sobie, a może koń wart jest 2 razy więcej? I nigdy nie mógł zdecydować się na zawarcie transakcji. W końcu doszedł do wniosku, że nikt poza królem nie jest w stanie zapłacić za konia kwoty odpowiadającej jego wartości. Udał się więc z koniem do pałacu króla. Królowi koń niezmiernie się spodobał, zaoferował więc za niego bardzo dużą sumę pieniędzy. On jednak pomyślał sobie, a może koń wart jest więcej niż kwota proponowana przez króla? I nie zdecydował się na sprzedaż konia. Kiedy wyszedł z królewskiego pałacu, to po drodze do domu zatrzymał się przy studni, aby napoić konia. Przy studni była pompa i koń wskoczył nagle do tej pompy i zniknął. Jego właściciel zaczął wrzeszczeć tak głośno, jak tylko mógł, a kiedy miejscowi ludzie przybiegli i zaczęli pytać go, co się stało, powiedział im, że w tej pompie znajduje się koń. Wszyscy uznali go za wariata i wyśmiali go. Bo przecież otwór pompy był tak mały, że żaden koń, choćby nawet najmniejszy, nie mógłby do niego wskoczyć.
Kiedy już sobie poszli, człowiek miał zamiar odejść od pompy, a wtedy koń wysunął głowę z jej otworu. Człowiek zaczął wrzeszczeć: on tam jest, on tam jest, a ludzie znowu przybiegli i tak za każdym razem. Koń wysuwał głowę z otworu pompy, kiedy jego właściciel właśnie zamierzał odejść. Ten zaczynał więc wrzeszczeć, a ludzie przybiegali i śmiali się do rozpuku.